Jest to świetna gra interaktywna o czołgach. Proszę Państwa. Zalecam zakup. To jest świetne. Można nawet obracać wieżyczkę. Strzelać z karabinu maszynowego. Strzelać oczywiście z działa. O, widzi Państwo. No jest wskaźniki życia.
I wielka bomba!
No, pięknie. Bomba nie trafiła w czołgi. No, nieźle. No, o kurde, zostało mi ostatnie życie. Ale mojemu wrogowi owszem też. No dobrze. No, wy zwycięstwo! No, to było bardzo miło było was poznać. Do widzenia!